Witajcie, moi kochani. To dzisiaj zrobimy sobie krzyż celtycki i przyjrzymy się, jaka sytuacja działa z zewnątrz. No i co tam się pokaże nam, kochani. Czyli krzyż celtycki dla moich świetlistych istot na tym kanale. Cieszę się bardzo, moi kochani, za to, że live z moją przyjaciółką Agnieszką Wam się podobał. Oczywiście, że dzięki Waszym miłym komentarzom powtórzymy to jak najbardziej. Także myślę, że mój kanał, ja zawsze to powtarzałam, to nie jest tylko czytanie kart, to jest również rozwój osobisty i mam nadzieję, że nam się to, mam nadzieję, ja widzę, że nam to świetnie wychodzi, kochani. Moi drodzy, dziękuję Wam za wszelkie formy uznania pod moim kontem. Jestem Wam ogromnie wdzięczna za to wszystko, co dostaję od Was w zamian za moją pracę. A teraz ruszamy. Krzyż celtycki. Jaka energia Was panuje na teraz? Energia kolektywu. Mamy siódemka mieczy. Mamy dziesiątka kielichów. I mamy dwójkę denarów. W tej chwili chodzi, kochani, o energię zdecydowania się na coś, na kogoś. Jest dużo niepewności, ale też ogromne marzenie, życzenie pełnego spełnienia, pełnej obfitości. Tu chodzi, moi drodzy, o sytuację, która była, czy jest, bo mówimy o energii, która działa teraz, o energii, kiedy ktoś się ciągle wycofywał, ktoś się ciągle wycofuje, ktoś, kto jest nieszczery, kto nie mówi prawdy, kto nie jest gotowy do rozmów. Ten ktoś pojawia się i znika, siódemka mieczy. To jest osoba, z którą wyobrażasz sobie wielką miłość, wielkie spełnienie.
Ale albo ta osoba nie umie się zdecydować na Ciebie, albo Ty na tą osobę. Może też jest właśnie z Twojej strony bardzo dużo niepewności. To może dotyczyć również sytuacji rodzinnej, kochani, bo mamy czytanie ogólne, więc to może być również jakaś sytuacja rodzinna, kiedy może musicie zadecydować, może za całą rodzinę, ale jeszcze nie wiecie tak naprawdę, co macie zrobić. Jeszcze próbujecie utrzymać tą sytuację na jakimś balansie, ale kochani, dwójka denarów mówi, żonglujesz, żonglujesz tymi dwoma piłeczkami, ale to długo nie może potrwać. Kiedyś stracisz równowagę, uwagę i jedna piłeczka spadnie. Czyli ja zawsze mówię, widząc dwójkę denarów, to już jest czas odrzucić tą niepewność i zdecydować. Czyli taką energię mamy na teraz. Teraz zobaczmy, jaka energia działa z eta, czyli energia płynąca z góry przez uniwersum. Jaka energia płynie z góry w tej sytuacji? No mamy kartę Księżyca. Kochani, karta Księżyca mówi o takiej właśnie walce cieni i blasków. To jest walka, Księżyc mówi o uczuciach. Może właśnie walka ze swoimi uczuciami. Może właśnie chcecie wybrać swoje uczucia, czyli serce, ale rozum mówi nie. I to jest właśnie ta energia tych dwóch denarów. Czyli tutaj energia z góry mówi, czy która płynie, mówi: przyjrzyj się swoim blaskom, przyjrzyj się swoim cieniom. Zobacz, kogo karmisz na ten moment. Czy karmisz tą ciemną energię, tego czarnego wilka, czy tego białego, ten swój blask. Co niesie z sobą ta sytuacja? Co ona ma na celu? Abyś się połączyła z uniwersum, abyś się połączyła ze swoją intuicją, abyś rozpaliła swój ogień, abyś go nie dusiła, czyli tak naprawdę ta sytuacja ma na celu dokładnie to, abyś rozpaliła swój blask. W jakiejś sytuacji, w tej sytuacji, w której się znajdujesz, twój blask gaśnie. I ta sytuacja ma na celu to, abyś znowu rozpaliła swój blask, abyś się połączyła z uniwersum, abyś słuchała swojej intuicji. I przede wszystkim, wiecie, arcykapłanka nie kieruje się takimi dobrami materialnymi.
Bo jeszcze gdyby nam się położyła królowa denarów, to jeszcze, ale wiecie co, tutaj ta sytuacja niesie z sobą właśnie otworzenia Twojego blasku, Twojego piękna i to takiego wewnętrznego. I uniwersum mówi, tak naprawdę to dla Ciebie się nie liczy to życie materialne. Więc jeśli właśnie jest ta niepewność między uczuciami a strefą materialną, to tutaj uniwersum właśnie stworzyło tą sytuację po to, abyś odstawiła te dobra materialne. Bo arcykapłanka, mówię, nie interesuje się za bardzo pieniędzmi. Dobrze, co było przed tym, kochani? I tu mamy do czynienia właśnie z jakimś związkiem miłosnym. To może być połączenie bratnich dusz, to może być związek małżeński. To dotyczy, ta cała sytuacja, o której mówię, dotyczy jakiegoś związku małżeńskiego, kiedy byliście, czy jesteście w dalszym ciągu mocno połączeni, wasze dusze są połączone. Może dla niektórych z Was to może być związek małżeński, kiedy coś się wypaliło, coś się, może właśnie ten związek, ta relacja zabrała Wam ten blask. Zabrała Wam ten blask i Wy teraz nie wiecie, czy zdecydować się na swoją stabilność właśnie i pozostać, załóżmy, w tej relacji, jeśli mówimy o związku małżeńskim, bo to jest silne, stabilne, finansowo wiedzie nam się dobrze, czy może posłuchać intuicji i zrezygnować z tego i odkryć na nowo swój blask. Bo cóż mi dadzą dobra materialne, kiedy czuję się bez blasku, kiedy czuję się bez energii, kiedy praktycznie moja dusza schnie na tej pustyni, która nie jest moim życiem. Dobrze. Zobaczmy, co przyniesie przyszłość. Dziewiątka mieczy. Ta sytuacja rzeczywiście, jeśli mówię, pójdziesz za głosem swojej intuicji, to może to być spowodowane rzeczywiście jeszcze w przyszłości możesz mieć bardzo dużo ciężkich myśli. Możesz mieć nawet wyrzuty sumienia, bo załóżmy, jeśli wybierzesz swoją wolność, swój blask i to jest tylko przykład, kochani, odejdziesz od męża, bo przy nim schniesz, bo to nie jest to, to oczywiście, że będą ciężkie myśli, będą noce nieprzespane, będą również wyrzuty sumienia.
To teraz zobaczmy nadzieję albo lęki w tej sytuacji. Pięknie. I tu są totalne nadzieje, kochani, i przepiękne dwie karty, bo mamy rydwan i mamy słońce. Tu są nadzieje, że będziesz szczęśliwa, że Twoje życie ruszy do przodu, również z Twoimi ciemnymi stronami. Ale Ty wierzysz, masz nadzieję, że w Twoim życiu zaświeci słońce. A teraz zobaczmy dalsze tendencje. Dalsze tendencje. Co się wydarzy w dalszej przyszłości? Dalsze tendencje. Siódemka mieczy i dziewiątka buław. Kochani, tutaj mamy kartę zwycięstwa. Ty pokonasz wszelkie przeszkody, Ty staniesz na szczycie, Ty znowu wejdziesz w swoją energię. A przeszkody, które się pojawią, nawet gdy się jakieś pojawią, to one będą takie malutkie, że je z łatwością przeskoczysz, kochani. Mamy kartę zwycięstwa. Dobrze. Zobaczmy, co nam Era Daliquanto jeszcze powie do tej energii. Mamy dwie karty. Przed chwilą robiłam dla kanału Wipowskiego, czego nie zauważasz, takie czytanie. I dwie karty nam dokładnie te same wypadły. Ta dziewiątka mieczy i nasz ślimaczek. Czyli Era Daliquanto mówi, ty ruszysz powolutku do celu, ale to będzie odpowiednie tempo. To nie znaczy, że, bo wiecie, dla nas ślimak jest bardzo powolny, prawda? My się śmiejemy ze ślimaka, ale tak samo śmieje się z nas jaguar, bo dla jaguara to my jesteśmy powolni, prawda? Więc tutaj karta ślimaka mówi, wszystko idzie w odpowiednim tempie. I mamy złotą rybkę, która mówi o finansach, jak również i o głębokich uczuciach. Czyli tak naprawdę uniwersum mówi, ty jesteś bądź będziesz w swoim procesie, który jest w odpowiednim tempie, który ma ci przynieść właśnie uczucia i finanse, bądź uczucia albo finanse. Każdy jest na innej linii. To zobaczmy jeszcze, jaką radę mają dla Was anioły odnośnie tej energii. Dużo, dużo za dużo.
Mamy obfitość, kochani. Także cokolwiek się nie wydarzy, jakąkolwiek decyzję nie podejmiesz, ale pamiętaj, żeby to była decyzja dla Ciebie. To na Ciebie czeka obfitość. Zobaczmy, jaka runa. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa pieczętuje to czytanie? Mamy Isa. Dokładnie ta energia nam się pokazała. Isa to ja. Koncentruję się na sobie, myślę o sobie. Już przestaję myśleć o wszystkich kosztem mojego szczęścia, mojego zdrowia. Zaczynam myśleć o sobie. Zamrożę tą sytuację, przyjrzę się jej i skoncentruję się na sobie, kochani. To jest taki naprawdę zdrowy egoizm. To co? To jeszcze znaki zodiaku bądź cyferki. Mamy lwa, piątka. Uwolnij siłę swojego serca. Mamy barana, jedynka. Mamy dziewiątkę, coś się kończy. Mamy czwartek, czwórka i piątka. Idź za swoją energią. Mamy jedenastkę, słuchaj swoich przyjaciół. I co nam poleciało? I mamy pannę. Panna i szóstka. Zbierzesz swoje plony. Kochani, jeśli nawet Wasz znak zodiaku tutaj się nie pokazał, ale czujecie, że to jest dokładnie Wasza energia, no to przekaz dla Was. Moi drodzy, życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki, Wasza Agnieszka. Mua.